The key to understanding how Jesus is our Sabbath rest is the Hebrew word Sabbath, which means to rest, or stop or cease from work.
Kluczem do zrozumienia tego, jak to jest możliwe, że Jezus jest naszym odpoczynkiem szabatowym, jest zrozumienie hebrajskiego słowa szabat. Oznacza ono odpoczynek lub zaprzestanie pracy.
The origin of the Sabbath goes back to creation. After creating the heavens and the earth in 6 days, God rested on the seventh day from all his work which he had made.
Szabat został zapoczątkowany już przy stworzeniu świata. W siódmym dniu Bóg ukończył swoje dzieło, które uczynił i odpoczął siódmego dnia od wszelkiego swego dzieła, które stworzył.
Genesis chapter 2, verse 2. This doesn't mean that God was tired and needed rest.
Ten fragment nie mówi nam o tym, że Bóg był zmęczony i potrzebował odpocząć.
We know that God is omnipotent, really all-powerful.
Wiemy o tym, że Bóg jest wszechpotężny, posiada wszelką dostępną w tym wszechświecie moc i siłę.
He has all the power in the universe. He never tires, and his most arduous expenditure of energy does not diminish his power there.
On nigdy się nie męczy. Nawet najpotężniejszy przejaw Jego mocy i energii w żadnym stopniu nie umniejsza Jego mocy.
So what does it mean that God rested on the seventh day?
A więc co oznaczają te słowa?
Simply that he stopped what he was doing. He ceased from his labors.
Oznaczają, że po prostu przestał robić to, co robił.
This is important in understanding the establishment of the Sabbath day and the role of Christ as our Sabbath rest.
Odłożył swoją pracę na bok. Zrozumienie tego jest bardzo istotne dla zrozumienia istoty ustanowienia szabatu. Bóg użył przykładu swojego odpoczynku podczas tygodnia stworzenia, aby ustanowić zasadę szabatu pośród swojego ludu.
God used the example of his resting on the seventh day of creation to establish the principle of the Sabbath day rest for his people. In Exodus chapter 20, verses 8 through 11, and Deuteronomy chapter 5, verses 12 through 15, God gave the Israelites the fourth of his 10 Commandments.
Bóg ustanowił szabat, czyli nadał Izraelitom czwarte przykazanie w 20 rozdziale Księgi Wyjścia i w 5 rozdziale Księgi Powtórzonego Prawa.
They were to remember the Sabbath day and keep it holy.
Bóg nakazał Izraelitom, aby szabat był dla nich dniem świętym.
One day out of every seven, they were to rest from their labors and give the same day of rest to their servants and animals.
Jednego dnia w ciągu każdego tygodnia mieli oni odpoczywać od swojej pracy. Z tego samego dnia odpoczynku mieli móc korzystać ich słudzy oraz zwierzęta.
This was not just a physical rest, but a cessation of laboring.
Szabat był nie tylko dniem odpoczynku, ale dniem, w którym Izraelici mieli zaprzestać wszelkiej pracy.
Whatever work they were engaged in was to stop for a full day each week. Please see our other answers to questions on the Sabbath day, Saturday versus Sunday, and Sabbath keeping to explore this issue further.
Posłuchajcie naszych innych wideo, na których odpowiadamy na inne pytania dotyczące szabatu. Szabat został ustanowiony po to, aby lud Boży odpoczął od swojej pracy.
The Sabbath day was established so the people would rest from their labors, only to begin after one day of rest.
Każda praca miała być wznowiona dopiero po całodniowym odpoczynku.
The various elements of the Sabbath symbolize the coming of the Messiah, who would provide a permanent rest for his people.
Niektóre elementy szabatu wskazują na przyjście Mesjasza. Mesjasz miał przynieść odpoczynek swojemu ludowi.
Once again, the example of resting from our labors comes into play.
Po ustanowieniu prawa Żydzi cały czas starali się wykonywać różne rzeczy i aktywności, których celem było sprawienie, aby Bóg ich zaakceptował.
With the establishment of the Old Testament law, the Jews were constantly laboring to make themselves acceptable to God. Their labors included trying to obey a myriad of do's and don'ts of the ceremonial law, temple law, civil law, etc.
Musieli oni przestrzegać ogromnej ilości nakazów i zakazów. Obowiązywały ich prawa dotyczące obsługi świątyni czy stosunków między sobą.
Of course, they couldn't possibly keep all those laws.
Oczywiście nie byli w stanie wypełnić wszystkich tych praw.
So God provided an array of sin offerings and sacrifices so they could come to him for forgiveness and restore fellowship with him, but only temporarily.
Dlatego składali ofiary za swoje grzechy. Dzięki nim mogli uzyskiwać przebaczenie i wracali do miejsca relacji z Nim.
Just as they began their physical labors after one day of rest, so too did they have to continue to offer sacrifices.
Trwało to jednak tylko krótką chwilę. Musieli oni cały czas składać ofiary za swoje grzechy. W 10 rozdziale listu do Hebrajczyków, pierwszym wersecie jest napisane: Prawo bowiem nie może nigdy przez te same ofiary, które co roku są nieustannie składane, uczynić doskonałymi tych, którzy przychodzą.
Hebrews chapter 10, verse 1 tells us that the law could never, by the same sacrifices repeated endlessly year after year, make perfect those who draw near to worship. These sacrifices were offered in anticipation of the ultimate sacrifice of Christ on the cross.
Te ofiary były składane w świadomym oczekiwaniu na ofiarę Mesjasza. W wersecie 12 czytamy: Lecz ten, gdy złożył jedną ofiarę za grzechy na zawsze, zasiadł po prawicy Boga.
He had offered one sacrifice for sin forever, sat down on the right of God. Hebrews chapter 10, verse 12. Just as he rested and performed the ultimate sacrifice, he sat down and rested, ceased from his labor of atonement, because there was nothing more to be done, ever.
Zobaczcie, że Jezus odpoczął po tym, jak złożył ostateczną ofiarę. Jest napisane, że zasiadł po prawicy Boga. Dlaczego? Ponieważ wszystko zostało już zrobione.
Because Of what he did, we no longer have to labor in law keeping in order to be justified in the sight of God.
Dzięki temu, co On uczynił, nie musimy zamęczać się próbowaniem przestrzegania prawa. Jezus został posłany po to, abyśmy my mogli odpocząć w Bogu i w tym, co On nam przyniósł.
Jesus was sent so that we might rest in God and in what he has provided. Another element of the Sabbath day rest in which God instituted as a foreshadowing of our complete rest in Christ is that he blessed it, sanctified it, and made it holy.
Bóg ustanowił dzień szabatu, następnie pobłogosławił go i ustanowił go dniem świętym. Te cechy charakteryzują Chrystusa.
Here again, we see the symbol of Christ as our Sabbath rest, the holy, perfect Son of God who sanctifies and makes holy all who believe in him.
To również wskazuje na to, że jest On naszym odpoczynkiem szabatowym. Święty, doskonały Syn Boży uświęcił wszystkich, którzy w Niego wierzą.
God sanctified Christ, just as he sanctified the Sabbath day, sending him to the world, John chapter 10, verse 36, to be our sacrifice for sin.
Tak jak Bóg uświęcił dzień szabatu, tak samo uświęcił Chrystusa i posłał Go na świat. Mówi o tym 10 rozdział Ewangelii Jana, 36 werset.
In him we find complete rest from our labors of self-effort because he alone is holy and righteous.
W Jezusie odnajdujemy całkowity odpoczynek od naszych wysiłków, ponieważ jedynie On jest święty i sprawiedliwy.
God made him who had no sin to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God.
On bowiem tego, który nie znał grzechu, za nas grzechem uczynił, abyśmy w nim stali się sprawiedliwością Bożą.
2 Corinthians chapter 5, verse 21.
Drugi list do Koryntian, 5 rozdział, 21 werset.
We can now cease from our spiritual labors and rest in him, not just one day a week, but always.
Dlatego możemy odpocząć od naszych duchowych starań. Ten odpoczynek może trwać dłużej niż tylko jeden dzień w tygodniu.
Jesus can be our Sabbath rest, in part because he is Lord of the Sabbath, Matthew chapter 12, verse 8.
Może trwać cały czas. Jezus jest naszym odpoczynkiem szabatowym, ponieważ został nazwany Panem Szabatu w 12 rozdziale Ewangelii Mateusza.
As God incarnate, he decides the true meaning of the Sabbath because he created it.
Jako Bóg w ciele zdefiniował znaczenie szabatu.
He is our Sabbath rest in the flesh.
Mógł to zrobić, ponieważ sam go ustanowił i stworzył.
When the Pharisees criticized him for healing on the Sabbath, Jesus reminded them that even they, sinful as they were, would not hesitate to pull a sheep out of a pit on the Sabbath, because he came to seek and save his sheep who would hear his voice in John chapter 10, verse 3 and 27.
Faryzeusze prześladowali Jezusa za uzdrawianie w szabat. Jezus wtedy przypominał im, że pomimo ich grzesznej natury, oni w szabat nie powstrzymywali się przed wyjęciem ze studni owcy, która do niej wpadła. Użył tego przykładu, ponieważ on sam jest dobrym pasterzem, który wyciąga swoje owce z dołu.
Enter into the Sabbath rest he provided by cleaning their sins, he could break the Sabbath rules.
Ten obraz jest używany w 10 rozdziale Ewangelii Jana.
He told the Pharisees that people are more important than sheep, and that the salvation he provided was more important than rules.
Jezus powiedział faryzeuszom, że ludzie są ważniejsi niż owce i że zbawienie, które On przynosi, jest ważniejsze niż przestrzeganie zasad.
By saying the Sabbath was not made for man, but man for the Sabbath, Mark chapter 2, verse 27, Jesus was restating the principle that the Sabbath rest was instituted to relieve man from his labors, just as he came to relieve us of our attempting to achieve salvation by our works.
W Ewangelii Marka czytamy, powiedział im tak, że szabat został ustanowiony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. Szabat został ustanowiony po to, aby dać przestrzeń człowiekowi na odpoczynek od swoich działań. Jezus również przyszedł po to, aby dać nam odpoczynek od próby osiągnięcia zbawienia naszymi własnymi siłami.
We no longer rest for only one day, but forever cease from our laboring to attain God's favor. Jesus is our rest from works now, just as he is the door to heaven where we will rest in him forever.
Jezus jest dla nas odpoczynkiem od naszych uczynków. Jest naszą drogą do nieba. W Nim będziemy odpoczywać na zawsze.
Hebrews chapter 4 is the definitive passage regarding Jesus as our Sabbath rest.
Przeczytajmy teraz 4 rozdział listu do Hebrajczyków.
The writer to the Hebrews exhorts his readers to enter into the Sabbath rest provided by Christ.
Autor listu zachęca czytelników do tego, aby weszli w odpoczynek szabatowy, który został nam dany przez Chrystusa.
After 3 chapters of telling them that Jesus is superior to the angels and that he is our apostle and priest, he pleads with them to not harden their hearts against him, as the fathers hardened their hearts against the Lord in the wilderness.
Wcześniej przez 3 rozdziały udowadniał on, że Jezus jest wyższy od aniołów, a następnie prosi, aby Hebrajczycy nie zatwardzali przed Nim swoich serc, tak jak zrobili to ich ojcowie na pustyni.
Because of their unbelief, God denied that generation access to the Holy Land, saying, "They shall not enter into my rest."
W 3 rozdziale 11 wersecie czytamy: to też przysiągłem w moim gniewie, że nie wejdą do mojego odpoczynku.
Hebrews chapter 3, verse 11. In the same way, the writer to the Hebrews begs his readers not to make the same mistake of rejecting God's Sabbath rest in Jesus Christ.
Autor listu błaga Hebrajczyków, aby nie popełnili tego samego błędu, co ich ojcowie. Prosi ich, aby nie odrzucili odpoczynku szabatowego, który ustanowił dla nas Jezus Chrystus.
There remains then a Sabbath rest for the people of God.
A tak zostaje jeszcze odpoczynek dla ludu Bożego.
For anyone who enters God's rest also rests from his own work, just as God did from his.
Kto bowiem wszedł do jego odpoczynku, on także odpoczął od swoich czynów, tak jak Bóg od swoich.
Let us therefore make every effort to enter that rest, so that no one will fall by following their example of disobedience.
Starajmy się więc wejść do owego odpoczynku, aby nikt nie wpadł w ten sam przykład niewiary.
Hebrews chapter 4, verses 9 through 11.
4 rozdział listu do Hebrajczyków, od 9 do 11 wersetu.
There is no other Sabbath rest besides Jesus. He alone satisfies the requirements of the law, and he alone provides the sacrifice that atones for sin.
Tylko Jezus wypełnił wszystkie wymagania prawa. Tylko On złożył ofiarę, która raz na zawsze głosi grzechy.
He is God's plan for us to cease from On jest Bożym planem na to, żebyśmy my mogli odpocząć od naszych własnych uczynków. Nie możemy pozwolić sobie na to, żeby odrzucić tę jedyną drogę zbawienia, którą jest dla nas Jezus.
God's reaction to those who choose to reject his plan is seen in Numbers chapter 15. A man was found gathering sticks on the Sabbath day in spite of God's plain command to cease from all labor on the Sabbath.
W 15 rozdziale Księgi Liczb widzimy, co czeka osobę, która odrzuca Boże plany.
This transgression was a known and willful sin, done while cutting lush and in broad daylight in open defiance of the divine authority.
Historię o tym, jak postąpiono z taką osobą, opisano w 15 rozdziale Księgi Liczb. Człowiek ten zbierał drwa w dzień szabatu. Robił to świadomie, jawnie i otwarcie przekraczając rozkaz, który został ustanowiony przez Pana.
Then the Lord said to Moses, the man must die. The whole assembly must stone him outside of the camp. Verse 35.
Wtedy Pan powiedział do Mojżesza, ten człowiek musi ponieść śmierć.
So it will be to all who reject God's provision for our Sabbath rest in Christ.
Niech całe zgromadzenie go ukamienuje poza obozem.
How shall we escape if we neglect so great a salvation?
To samo czeka ludzi, którzy odrzucą odpoczynek przyniesiony nam przez Jezusa Chrystusa.
Hebrews chapter 2, verse 3. Want to learn more? Subscribe so you don't miss the next video.
Jakże my ujdziemy, jeśli zaniedbamy tak wielkie zbawienie?
Visit GotQuestions.org to see more great content and check out the details section of this video.
Czytamy w drugim rozdziale listu do Hebrajczyków.
There's one.